Witamy Was, dzieci, po raz kolejny. Dzień dobry. Dzień dobry. I zapraszamy do obejrzenia bajki pod tytułem Bajka o smoku, królu, królewnie, rycerzu i nie zgadniecie, o kim jeszcze. Właśnie. Będzie to bajka uciękowa. Zapraszamy do wspólnego oglądania.
Nasza klasa przygotowała przedstawienie i to jakie. Pamiętacie legendę o smoku wawelskim? Tak. Był groźny i niebezpieczny, a smok z naszego przedstawienia jest zupełnie, ale to zupełnie inny. Przekonajcie się o tym sami.
Akt pierwszy.
Oj, ale mnie wszystko boli.
Oj, ale mnie wszystko boli.
Połamany jestem strasznie, starość nie radość.
Połamany jestem strasznie, starość nie radość.
To czas na śniadanko, miam, miam.
To czas na śniadanko, miam, miam. Cześć, smoku.
Dzień dobry, królu.
Może byś wpadł na partię szachu?
A może byśmy dzisiaj pograli w piłkę?
Dobrze, tylko ubiorę odpowiednie buty i zdejmę koronę.
I znowu poszli sobie grać, a ja zostałam sama. Zrobię smokowi niespodziankę, ale będzie miał minę. No i gotowe, to teraz czekam na efekt.
Koniec aktu pierwszego. Akt drugi.
Oj, ale mnie król ograł, ledwo co żyję. Oj, oj, moje obolałe kości.
Kim jesteś, zielony stworze?
A ty kim jesteś, młodzieńcze, który nie mówi dzień dobry?
Oj, przepraszam, dzień dobry, jestem rycerzem.
Dzień dobry, a ja jestem smokiem.
Takim, co zionie ogniem i wszyscy go się boją?
Nie, jestem na emeryturze i nie chcę mi się ziać ogniem ani nikogo straszyć. Wolę grać w piłkę i szachy. A co ciebie sprowadza w te strony?
No właśnie się zgubiłem, skończyły mi się baterie w moim GPS-ie. Nie wiem, dokąd mam teraz pójść. Może wskażesz mi drogę?
A może byś poczekał i ożenił się z królewną?
Nie, królewny są nudne, na dodatek wszystkiego się boją i robią makijaż.
Coś ty, ale ta jest wyjątkowa. Interesuje się matematyką, fizyką i wcale nie jest nudna.
Smoku, mam dla ciebie niespodziankę. Dziś odwiedzi nas ktoś wyjątkowy. O, już nadlatuje.
Dzień dobry, królewno. Dostałam od ciebie SMS-a i od razu ruszyłam w drogę.
Dzień dobry, przedstawiam ci naszego wspaniałego smoka. Smoku, to moja koleżanka. Chodzimy razem na kurs hiszpańskiego.
Koniec aktu drugiego. Akt trzeci. Co to się porobiło?
Bo ja wychodzę za mąż za rycerza.
A ja żenię się z królewną.
A ja wychodzę za smoka. A ja żenię się ze smoczycą.
Idziemy przygotować wesele. Pa! Cieszysz się, królu? No powiedz coś. Musimy lecieć. Pa! Tyle roboty nas czeka.
Co tu się porobiło? Przecież zostałam tylko na pół godzinki.
Po tym wydarzeniu odbyły się dwa weseliska i wszyscy żyli długo i szczęśliwie, czyli smok, smoczyca, król, królewna i rycerz.
I ukłońcie się.
Brawo,
Koniec.
W przedstawieniu udział wzięli królewna Lenka Walczak. Król Michał Paździor.
Brawo.
Smok Zuzia Ostapiuk. Smoczyca Klara Zdunek. Rycerz Wiktor Siłaczuk. Narrator Kuba Panasiuk. Klapser Szymon Malinowski. Ilustracje przedstawili Oskar Pawlisa, Marcel Siłuch, Szymon Szabaciuk, Kuba Pływacz.
W świat baśni i bajek wprowadziła nas Lena Nikolczyk.
I ukłońcie się wszyscy.
Brawo.